To już nie chill, to ucieczka. If you know you oh, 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 oh. No. Myślisz, że ćpanie robi cię mądrą, a tylko rozmywa myśli jak tani filtr. Kręcisz się w kółko, beefujesz z cieniem, bo łatwiej krzyczeć, niż spojrzeć w siebie. Każdy dzień na luzie, a noc pełna dram. Low life beef to twój jedyny plan. Zaczepki zamiast treści, mgła zamiast głowy. Nie jesteś bad, jesteś zagubiona. To nie rebelia, to brak kontroli. Baddie nie tonie w jebanym ćpaniu, ty gdzie z nimi jak tlenem. Tragedia. Dużo weedu, zero sensu, low beef level, brak progresu. Ja clear mind, ty blur scene. If you know, you you seen. Dużo weedu, mało klasy, krzyczysz głośno, jebać Żyda. Wait, wait, a ona przypadkiem nim nie jest. Udajesz chill, a ręce drżą, bo każdy komentarz to dla ciebie front. Mówisz: mam wyjebane, wracasz po więcej. Sprawdzasz, kto patrzy, kto reaguje, kto pęknie. To nie wolność, to pętla, to nie vibe, to ucieczka. Baddie wybiera ciszę i cel, ty wybierasz chaos i beef bez treści. To nie hejt, to diagnoza. Wyjdź z weedu, psycholko.